Dajmy F. Kurde, no niech to szlak, jeszcze nie zmieniłem. Aj, nie lekłem się, do nie, do kaszana. Wariat, nie człowiek, sam mnie tutaj zaatakował. Lecimy z nim, nie wiem, czy on ma takie kół. Chyba wcześniej, kiedy z nim walczyłem, to miał jakieś inne, a teraz takie. Czekajcie, dam sobie bandaż w sumie, bo też się leknął, więc nie będę gorszy. Dość mocno mnie tu oklepuje. Kurczę, dobrze. Ale raczej powinienem wygrać. No jeszcze do erki nawet nie dobił. No i widzicie, dwóch oponentów wyniesionych. I dwójka moja. <laughs> Lecimy dalej. <laughs> Teraz zarąbistą tą Chantli zrobili, jest <laughs> red mapka. I można dedać randów. Elegancko. Mamy kokosowego, dajemy od razu celną, nie patyczkujemy się tutaj z nim. O kurde, ale odsiecz wbiła Stiszek, jeszcze comeback, no to kurde, pograne. Dobra, ale tak patrzcie, jak z wariatem lecimy, kurde. Chłopco nie wie, co się dzieje, kurczę, Zuzannę chyba wyniesie, ale nie ma tego złego. <laughs> Patrzcie, obsrał zbroję, wbił już 271. <laughs> Pełne gacie, no jasne, że się wydupcy, no. Jeszcze dotyk, kurde, mamy 100%. Patrzcie, dajmy jeszcze rozpro. Czekajcie. Dobra, S. <laughs> Wbił większym. Co za łachmyta, kurde. Dobra, dajmy, nie wiem, błyskawiczne. Kurde, nie było kląt. Do piachu tutaj na sekcie. Elegancko, leżysz, leżysz, byku. A kuku! <laughs> Ale niespodzianka! Mulciaczki podedane, więc sacik do zbicia, ale niestety nic nie oddaje, a takie łapeczki. Oj, ale bym tutaj je widział, takie satki. Szybki dojazd! Kurczaki, mamy tutaj jakiegoś randa. Dobra, bierzemy go od razu, bierzemy go na szybko. Kurczę, no nie gadaj, że 4%, dobrze. Mamy Bartosa, mamy wariata, lecimy z nim. <laughs> Widzę, że tutaj mu ORK grubo siadła. 412 punktów. No już słabo na tym levelu działają legendy. Ma już tutaj 18%, więc oponenta za momencik skończymy. Psychodanger tutaj lekko w tarapatach, ale nie powinno być tutaj większych problemów wykończyć tego wariata. Jeszcze tylko tego relama. Dobrze, elo byku. Dobra, i got odbity. <laughs> Lecimy dalej. Okej, może jakaś leguwa wariacie? Nie ma. Nie zwalniamy tempa, tutaj jeszcze Yasuhiro po 100%. Elo byku. No kurczę, no to nie mów hop, póki nie skoczysz, jak to się mówi, ale wygrana. Okej, Naku już leży, tego nie uniknie. Strzał w stopę, elo. Elo wariacie, siup. Sorry, że tak tylko końcówki pokazuję, ale wszyscy kurde przedłużają, więc tu nie ma sensu. Jakieś pierdoły. Dobra, kończę go teraz i elegancko dedzik kolejny zaliczony. Na wynerce mamy takiego oto Henhiro, który zginął stojąc, kiedy inni ginęli klęcząc.
Poleciał znowu. Elo, byku, kurde. Tutaj i tutaj. Prawi ludzie giną młodo. <laughs> Pozdrawiam. Typ, co kurde znowu wrócił, <laughs> walnął mnie i już wyłapał bombę <laughs> na ryj. <laughs> Już mnie tu zaczął wyzywać na czacie. Comeback, kurde. Ekwipunek. Legendy. Poulepszane. A pada z takim <laughs> ekwipunkiem. Wielki Malaga, kurde. No, po raz trzeci. On jest chyba już po RC, czy tam po bandażu? Ale widzę, że tutaj <laughs> odsiecz już wbiła na ratunek. Kurde, 5% mu zostało, ale i tak padnie teraz. Patrz to. <laughs> Dobiłem go, kurde. Trzy groby, trzy groby miał comeback. No, Stiszka chyba nie usoluje, ale spróbujemy. Zobaczymy, jakie to koksy są. Oj kurde, no Stiszka się nie dało, ale <laughs> comeback trzy razy rozniesiony. Dwa chyba pomylił, ty diamencik. A i tego to trzeba inaczej, trzeba celna i teraz, o, elegancko. A tutaj jeszcze taka Klaudia, full secik legendarny, również pada <laughs> Yasuhiro. Wbija, kurde, kasztan i elegancko przede mną pada, już mu nawet całego panca skułem. Teraz po ORK mi wbiła i elegancko go wykańczam. <laughs> 3700 ma panca, kurde, dużo. Pancerz, on mi tylko 200 zniszczył. Dobra, elo gość. Czas już dobić wariata, ja jeszcze jestem przed OR-ką, dajmy błysk. Ja muszę stepać, kurde, bo Ewik już tutaj się na mnie czai, a jej... Aha! Jeszcze dobijacz! No ładnie, kurde, typiara ma. Papa, Jasu. <laughs> Rewanż z pijanym. Ja 74, on 15, dajmy diamentowa. I podwój... Kurde, oślepka. <laughs> Z butów z seta. Dobra, teraz go Giera powinna zeżreć. I powinien lecieć do piachu. Chyba że da jeszcze bandaż. A nie, poddał walkę. <laughs> Okej. Hachiko waleczny tutaj na Driadzie. Kurczę, co tu się stało, że nie spadł na raz. Aj, teraz się uda. Jeszcze tutaj ja Yeti. Dobrze, wariat też idzie do piachu. Jeszcze El Titano? Kurde, czemu oni nie atakują tych mobów? Kogo my tu mamy? Łosiek Delta? Dobra, leknął się. Powinno go to chyba pozabijać. Weźmy teraz Król Eryk, bo to wojownik. Nie no, chcą mi lista wbić. No ale trudno, dobra. Pozbijamy ich szybciutko. <laughs> Jeszcze tego. Kurczaczki unik. Spamują mi na tym lotlogu. Poddał walkę? Trzeba będzie się stepać, bo Algida mnie pewnie dobijaczką tutaj znokautuje. Jest wygrany. <laughs> Nie ma takiego bicia, synek. Papa.
Lecimy z Łośkiem Alfa. Teraz nie ma tutaj jego 291 tańca, więc nie nabijam lista i leży. Yasuhiro tym razem z ogniem we mnie wleciał, no ale <laughs> chyba już wylatuje. 19%. A, jeszcze leka miał, a. Dobra, on był po RC, jeszcze chwilę, dobrze, dobrze. Dobrze, teraz już na pewno wyleci, nic go tutaj nie uratuje na razie. Siup! No i dobrze. Klaudia już po RC, dajmy celny. Teraz pewnie będzie się bandażować, tak jest. Ma 1%, ja mam 95% i cześć! Bum, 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 ale ze mnie kocur. Ubrałem błogo, żeby lepiej tutaj dominować. Mamy jeszcze potęgę, dajmy celny. <laughs> Ale wyleciał. To nieźle. I Furion. Hops, od razu zrespił jak padł. Nice. Zium. <laughs> Hachiko waleczny tutaj, kurde, na grzybku próbował jakiegoś biednego... O, już poszedł ten paladyn. Ale próbował jakiegoś, kurde, paladyna Destina, o, tego zdedać. No to, kurde, powinienem tutaj od razu wyjaśnić. Szybka strzała diamentowa zaraz wleci i gościu hapuj, elo. No i tak to się właśnie wyjaśnia. Hachiko waleczny, kurde, kozak mały, no. Dobra, lecimy na tą ogromną. Siup! Tfu! Dobra, poddajmy te dupki. Cyk, hello, byku. Dobra, kurde, lecimy z nimi tutaj jeszcze jakiegoś wariata takiego. Tego też w sumie zdedamy. Dobrze. Tropa nie dedamy, bo będzie mnie przedłużał, kurde. I lecimy tutaj, kurde, z kundlem jednym. Myślał, że wbije na grzyba, ale już, kurde, nie ma. Dobra, teraz siadło ładnie. Dajmy tutaj jeszcze diamentowa. O, jeszcze łosiek alfa, o kurde, co tu się odwaliło? Kurde, weszli, szkoda. I teraz jest moja szansa na <laughs> dobicie go. I elo. Nie dla ciebie, grzybek, nie dla ciebie. Patrzcie, jak Klaudia tutaj elegancko, kurde, jest niszczona. Okej. Diamencik. <laughs> Podwójny, kurde, i ją wykończyło. O, battle S leży. Kurde, gościu, wypadł. Ha-ciu! Dobra, wariacie, elo, bo widzę, że mi tutaj driada zrespiła. Hyc na F, tak o, no i liście. Nie ma przejścia, elo, byku. Bajo, wariacie. <laughs> Oj tak, zdecydowanie zawsze szedł tam, gdzie go nie chcieli. Elo, wariacie, kurde. Co to ma być? Siup, kurde. Nie, Hero, nie ma przejścia. Wariacie, nie tędy droga, nie tędy droga. O kurde, Razer!
Wenuś nie zaatakował, kurde, wariacik. Razer pobiegł dalej, a ten we mnie wleciał kasztan. No i kurde się wydupcył w końcu. To tu podwójny i leży. Dobrze, elegancko. Tutaj na zakończenie taka trójeczka. Comeback, kurde. <laughs> Bohater odcinka. Mam tu jeszcze Mad Boya, który również wystąpił. Henhiro również. Dobra, dobijmy tego Mad Boya. Mam nadzieję, że się uda. I zostanie tylko comeback do poskromienia. Dobrze, dajmy bandaż. Podwójny. Ty, ale byłaby beka, jakbym ich poskładał. Ludzie. Ty, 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 ty. <laughs> 3 na 1, pozdro. Trzymajcie się, cześć, pa, nara!